Cześć. Czy mieliście kiedyś taką sytuację, musicie coś na szybko wydrukować, skończył wam się tusz w drukarce, no i zaczynacie szukać na Allegro jakiegoś zestawu do uzupełniania. Jakieś dziwne strzykawki, które potem przychodzą. Oczywiście podczas uzupełniania część waszego ciała oraz okolicy zostaje ubrudzona, no ale koniec końców może coś wam się uda wydrukować. Pewnie część z was zna taką sytuację, ale dziś mam dla was na to małe rozwiązanie. Odcinek powstał przy współpracy z The Insiders oraz HP, które to stworzyło taką usługę subskrypcji druku, właściwie subskrypcji tuszu. Rozwiązanie trochę z nowoczesnego świata IoT, ponieważ IoT to nie jest tylko sterowanie naszą lampką w pokoju, kiedy my stoimy w kuchni i chcemy to zrobić z telefonu, ale także wiele rozwiązań dla logistyki, prawda? W sklepie kończy się cukier, no to nie musi tego szef sklepu zgłaszać do firmy, czy tam do jakiegoś magazynu, tylko przychodzi to dość automatycznie i cukier zostaje wysłany od razu do sklepu, ponieważ ten stok zostaje aktualizowany na bieżąco. I podobnie jest w tym wypadku. Kiedy kończy nam się tusz w drukarce, HP wysyła nam automatycznie nowy tusz. Wykupujemy pakiet stron na miesiąc i dzięki temu utrzymujemy cały czas tusz w naszej drukarce poprzez właśnie stałe dostawy tego. Nie musimy się zajmować zamawianiem, właśnie szukaniem na Allegro czegoś. Wszystko za nas dzieje się dość automatycznie. Czemu o tym mówię? Mimo że na co dzień do notatek korzystam głównie z tabletu graficznego, to jednak czasem potrzebuję sobie coś wydrukować. Drukarka 3D wszystkiego mi nie wydrukuje. Ostatnio tworzę projekt z wykorzystaniem kodów QR i Raspberry Pi, niebawem na kanale. No i właśnie potrzebuję sobie troszeczkę wydrukować tych kodów QR. Oczywiście pewnie wielu z Was potrzebuje drukarki, nie wiem, wydrukować jakieś dokumenty. Ja na przykład potrzebowałem często wydrukować etykiety na paczki, na przykład przy Arduino i Raspberry Pi Day. Zawsze mam z tym opóźnienia, ponieważ moja poprzednia drukarka się zepsuła i musiałem chodzić do punktu druku. Więc wiem, ile kosztuje tam kartka i współczuję studentom, którzy często korzystają z takich punktów. Ja dostałem takiego fajnego HP DeskJeta 4120E, która jest wyposażona w dwa łatwo wymienialne zbiorniczki, jeden na kolor czarny, drugi na kolory i takie właśnie zbiorniczki wypełnione dostaniemy, kiedy już będzie nam się kończył ten tusz, zaraz przed zakończeniem, właśnie uwzględniając to, ile tam zamówiliśmy sobie stron w pakiecie, bo z tego właśnie jest to kalkulowane. Nie jest oczywiście to tak ściśle tyle stron na miesiąc i potem koniec. Strony nam przechodzą z miesiąca na miesiąc, więc nie musicie drukować równo 20 stron miesięcznie, tylko możecie w jeden miesiąc wydrukować 10 stron, w drugi miesiąc 30. Pakietów jest kilka do wyboru, więc Na pewno coś znajdziecie dla siebie. Dodatkowo w łatwy sposób pozbywacie się starych tuszy. Pewnie część z Was, jeśli dba o ekologię, zawsze zastanawia się, gdzie trzeba to wyrzucić. W tym wypadku tym wszystkim zajmuje się także HP. Przejdźmy do tego, jak łatwo sobie to założyć.
Pod filmikiem znajdziecie link do strony, tam jest wszystko opisane. Macie tutaj na przykład także modele drukarek, które dostają na dzień dobry 6 miesięcy tej usługi za darmo. Spoko opcja. No oczywiście trzeba się zalogować, no jeśli nie macie konta, no to zarejestrować w HP. To będzie Wam także potrzebne, żeby na przykład korzystać z aplikacji mobilnej, która umożliwia drukowanie z telefonu. Spoko opcja. Należy tutaj wybrać potem drukarkę, do której włączamy subskrypcję. Ja już konto mam założone, więc tego nie będę pokazywał, jak się tutaj rejestrować. Jest to bardzo proste. No i z poziomu tej strony będziecie mogli zobaczyć swoją drukarkę, ewentualne wasze plany, jeśli już sobie włączycie. No i będziecie mogli także tutaj wybrać plan i włączyć plan. Będziecie mieli tu wszystko opisane, kiedy przyjdą wasze tusze, kiedy przyszły ostatnie, ile kartek wydrukowaliście, tak, że będziecie mogli sprawdzić, czy ten plan tak naprawdę do Was pasuje, ile kartek Wam ewentualnie przyszło na kolejny miesiąc. Wszystko jest tu dobrze opisane. Tutaj macie zestaw planów do wyboru, jeśli chcecie zobaczyć, jakie są ceny. Całkiem prosty interfejs, więc nie powinniście mieć tutaj żadnych problemów z ogarnięciem tego. Z tego wszystkiego moja nowa integracja w Home Assistancie, aby sobie pokazywać stan drukarki, tusze, jest tak naprawdę do niczego niepotrzebna, bo wszystko dzieje się w automacie właśnie po stronie HP.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo The Insiders oraz HP za współpracę oraz tym samym wsparcie kanału. Wam na razie i do następnego.